Pogadajmy o toksycznej biżuterii z Shein i Temu, a ja <laughs> wyjątkowo sauté, dlatego że nagrywam Wam to na flow z samego rana, kiedy jeszcze jestem nieumalowana, nie mam biżuterii i siadam w domu do komputera do pracy. I dostałam taki filmik, jak to biżuteria z Shein i z Temu jest bardzo, bardzo toksyczna, wpływa na nasze zdrowie, ponieważ w opisie jest napisane co innego niż w rzeczywistości, jakie tam związki zawiera. I ja tak sobie w pierwszym momencie mówię, nie no już, no nie, no już nawet po prostu nie można sobie kupić jakichś kolczyków na Temu, gdzie zaznaczę, że ja kupiłam sobie pierścionek na Temu za jakieś tam do 10 zł. I potem, teraz on chyba kosztuje w ogóle, wtedy kosztował 7 zł, a teraz kosztuje 5 zł. I potem patrzę, jestem w galerii Młociny, wchodzę do sklepu z biżuterią i patrzę, ten sam, identyczny pierścionek kosztuje, uwaga, 95 zł. I tak sobie myślę, jeżeli wszystkie te komisje orzekły, że ta biżuteria z Shein i z Temu jest taka bardzo toksyczna i żeby nie kupować, i generalnie wielka agitacja na ten temat, żeby nie kupować, no to jakim sposobem, po pierwsze, nie zabronili dystrybucji tego na teren Unii Europejskiej, a po drugie, ktoś sobie to sprzedaje legalnie w sklepie w galerii. No pytam się jak. No i żeby zgłębić ten temat, dlatego że mnie to poruszyło, żeby nie powiedzieć w kół, weszłam sobie na profil tej osoby, zobaczyć, jakie ma inne filmy. No i się zaczęło. Filmy prawie wszystkie dotyczące straszenia, czyli to jest złe, tamto jest złe, to nam szkodzi. Zastanówmy się teraz wszyscy razem, zgromadzeni tutaj. Szczepionki są złe, 5G jest złe, ekrany telefonów nas zabijają, jedzenie nas zabija, chemia nas zabija, powietrze nas zabija. Po prostu jakby człowiek się zastanowił, to wszystko na nas źle wpływa i wszystko nas zabija. I ta osoba na tym profilu miała tego typu filmiki, jak to wszystko nam szkodzi. I słuchajcie, i to jest tak, teraz jak to wygląda? To jest tak, jeżeli ktoś ma w sobie bardzo dużo lęku, to on będzie się ciągle bał. I on ciągle będzie wyszukiwał w sobie takie, nie w sobie, tylko w otoczeniu będzie wyszukiwał takie informacje, które będą potwierdzały jego lęki. Więc jeżeli ktoś się bez przerwy boi o zdrowie, to będzie ciągle oglądał jakichś różnych mitomanów, którzy opowiadają, że to jest dobre, tamto jest złe i będzie się ciągle słuchał z lęku o swoje zdrowie. To jest bez sensu. Bo jeżeli chcesz wejść do poziomu świadomości ja jestem, o którym opowiadam kilka filmów wcześniej, to ty musisz w końcu pozbyć się tego programowania zewnętrznego.
Nie ma obiektywnych faktów, są tylko interpretacje. Interpretacje wynikają z naszych lęków lub też z naszego poczucia wewnętrznej miłości i obfitości. To ty decydujesz, jak ty to zinterpretujesz. To od ciebie zależy, co ty wybierzesz. I jeżeli chcesz przejść do tego miejsca, musisz przestać słuchać tych wszystkich ludzi. Ja jeżeli bym tej dziewczynie, która prowadzi ten kanał, podesłała badania naukowe dotyczące tego, że jedyną słuszną dietą jest weganizm, bo przecież są takie badania. Są badania, że najlepsze jest keto, są badania, że najlepszy jest weganizm, są najlepsze badania, że jest raw food, są badania, że należy jeść śniadanie do godziny po przebudzeniu, a są też badania na temat tego, żeby jeść dopiero od 13. Więc na wszystko znajdą się badania. Pytanie, którym ty badaniom ty zaufasz, a które odrzucisz w zgodzie ze swoimi przekonaniami. Więc jeżeli ja bym tej dziewczynie przedstawiła takie badania, to ona by w nie nie uwierzyła, bo ona by miała swoje badania dotyczące jej przekonań. Cicho, piesku. I słuchajcie, i tak to jest, że w tym świecie, o którym ja mówię, w świecie nowej ziemi, w nowym świecie, w nowym poziomie świadomości, w trzecim pudełku, nie ma zewnętrznego autorytetu. To ty decydujesz o efekcie. Chodź mi się. Chcesz coś tu podkreślić? Więc jeżeli ty w coś wierzysz, to znajdziesz na ten temat badania. Zastanów się, co ci się bardziej opłaca. To przecież wierzenie w rzeczy, których nie chcesz, banie się tego, jest totalnie bez sensu. A jak już wam wcześniej wyjaśniłam, ja nie potrafię robić rzeczy bez sensu. No po prostu albo coś ma sens, albo nie. Ja jestem bardzo logiczna. I jeżeli coś nie ma sensu, to po co to robić? Po co w tym tkwić? Po co to praktykować? No nie rozumiem. Mam nadzieję, że Wy też teraz nie rozumiecie, że to jest bez sensu i to się nie opłaca. Że zawsze znajdziesz badania dotyczące Twojego stanu świadomości i Twoich wierzeń. Ale w nowym świecie nie ma czegoś takiego jak badania zewnętrzne. No ja nie mówię o takich, wiecie, bardzo silnych przekonaniach, których teraz nie wywalimy z głowy, typu, że człowiek nie potrafi latać. No, ja nie mówię o czymś takim. Ja mówię o tym, co nam służy, co nam nie służy. Więc jeżeli ja uważam, że służy dieta wegańska i ona jest najlepsza, to ja znajdę na to badania. Tak? Wybierajcie mądrze, wybierajcie świadomie. Patrzcie wewnątrz siebie, czy to płynie z lęku, czy to płynie z podwyższonego poziomu waszej świadomości. Bo nie ma co się bać, jeżeli ty jesteś Bogiem. Nie ma co się bać, jeżeli to ty decydujesz o efekcie. Zobaczcie, że jest mnóstwo takich przypadków nieracjonalnych zachowań ludzi, które przyniosły im pożądane efekty. Jeżeli jesteś w manifestacji, to wiesz, że ona jest nielogiczna. Jeżeli jesteś w manifestacji, to wiesz, że upór, konsekwencja i skierowanie się na celu doprowadzi cię do tego efektu, do którego chcesz, żeby cię doprowadziła. Nawet jeżeli nie nazywasz tego manifestacją, to tak się dzieje, tak to wszystko działa. Więc zawężanie tunelowe na swoich celach zawsze, zawsze przynosi efekty. Więc reasumując, nie ma się co bać żadnych rzeczy zewnętrznych, żadnej diety, żadnych produktów chemicznych, żadnego promieniowania i po prostu no nie, to ty decydujesz, że jesteś w zdrowiu, w obfitości, to ty decydujesz, że wszystkie wybory, których podejmujesz, ci służą i tak musi być. Tak jest też właśnie w tym wymiarze, o którym ja mówię, w tej nowej świadomości. Także warto się temu przyglądać i warto iść w tym kierunku. To jest droga małymi kroczkami, bo nie od razu zauważycie wszystkie swoje przekonania, ale jeżeli coś was zdenerwuje, albo wystraszy, albo wprowadzi w jakieś takie bardzo intensywne emocje, no to przyjrzyjcie się temu, bo to jest trop i tam trzeba iść i trzeba mówić nie. Bardzo dużo ludzi też jeszcze właśnie te drugie pudełko, ten poprzedni świat jeszcze bardzo nas ciągnie do niego, bo on bardzo chce, żebyśmy my tam się jeszcze wrócili, żebyśmy nie poszli w tą kreację, do tego świata ja jestem. No tak to działa. I będziecie spotykać różnych specjalistów, którzy będą wam właśnie udowadniać różne rzeczy, że jednak to nie, ta kreacja i ta decyzja to tak nie działa, to trzecie pudełko jeszcze nie działa. I będą jakby ściągać was, że oj, pozbądź się iluzji, pozbądź się złudzeń, no tylko, że my wiemy, ci od manifestacji, że jakby bycie w tych iluzjach, w tym delulu często po prostu działa. Jest wiele osób, które osiągnęły swoje cele i marzenia, dlatego że po prostu odrzuciły logikę i skupiły się na tym manifestacji tego swojego upragnionego marzenia. No i jeżeli jesteście taką osobą jak ja, która potrzebuje sensu i celu, no to jaki jest i cały czas ten świat z drugiego pudełka was ściąga, ściąga was, żebyście tam byli, ale wy nie widzicie w tym sensu, no bo jaki jest sens tym, żeby urodzić się, urosnąć, ohajtać, pracować całe życie, urodzić dzieci, zestarzeć i umrzeć. Nie ma tam sensu, więc jeżeli wy poszukujecie tego sensu, że jednak jest coś innego, to nie możecie być w drugim pudełku i słuchać się tych ludzi, którzy ciągle chcą was tam ściągnąć. Ja wiem, że to może trochę zabrzmieć jak takie oderwane od rzeczywistości, niech takie będzie, ale ja postanowiłam się tym dzielić, ponieważ ja na głębokim poziomie czuję to przejście i mogę Was tam ze sobą zabrać.